Niespodziewani goście? Zabrakło miejsca na grillu. Z CARINI to się nie wydarzy, ponieważ posiada ogromną powierzchnię grillowania. Zapraszam do oglądania. Grill wykonany jest z odpornej na uszkodzenia mechaniczne i czynniki zewnętrzne stali nierdzewnej o eleganckim, srebrzystym wykończeniu. Sześć palników głównych, tworzącą moc aż osiemnastu kilowatów, idealnie ugrillują nasze potrawy, a kaptur zabezpieczy płomień przed kapiącym tłuszczem, który mógłby go nieproszenie zwiększyć. Potężny ruszt, dzielony na trzy części, został wykonany z emaliowanego żeliwa, dzięki czemu jesteśmy w stanie w łatwy i szybki sposób wyczyścić go z zabrudzeń. Dodatkowy palnik o mocy trzy i pół kilowata umożliwia nam podgrzanie sosu lub warzyw. Grill CARINI jest również wyposażony w dodatkowy górny ruszt, dzięki któremu nasze pieczywo nie przypali się, a bułki będą idealnie wypieczone. Dla zapominalskich mamy również timer, który przypomni o zdjęciu potrawy z ognia. Termometr w skali Celsjusza jak i Fahrenheita umiejscowiony nad logiem górnej pokrywy znacznie ułatwi grillowanie potraw. Zespół grilla gazowego umieszczony jest na pojemnej szafce z dwiema komorami. W jednej możemy schować butlę gazową, a w drugiej najpotrzebniejsze narzędzia do grillowania lub patelnię i zestaw garnków. Jeśli będziesz chciał zabrać grilla na działkę, z pewnością zaciekawi Cię możliwość przetransportowania grilla na kółeczkach u podstawy, które posiadają blokady przed poruszaniem się, jeśli ustawimy grilla na nierównej powierzchni. Marroni jest jedną z nielicznych marek, bo każdy z naszych grilli posiada łatwo i szybko wyciągalną tackę na tłuszcz. Przy zakupie grilla naszej marki mamy do zaoferowania szeroki wybór akcesoriów dostępnych na garden space kropka p l.